Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku wagi na marzec dwa tysiące dwudziesty drugi. Pierwszy tydzień od razu. Od razu nieciekawie się zaczęło, ale zobaczymy, co tam dalej będzie. Bo to jest w zasadzie energia, która się tu kończy. Ona się jest tu pokazana i niezbyt ładnie wygląda, ale ona się tu kończy, więc to, więc to zaraz o tym powiem jeszcze. O, tu jest dziewiątka denarów, bardzo ładnie. Królowa buław, bardzo ładna. Gwiazda bardzo, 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 bardzo przepiękna. Tutaj mamy ósemkę mieczy, as denarów, królowa mieczy, zmartwychwstanie, czyli sąd, paź mieczy, as kielichów, o, bardzo ładnie, bardzo ładnie. I dwójka kielichów. No to jakaś miłość może wreszcie. Dobrze. Bo tak o miłości to mało karty wyskakują, <laughs> coś ostatnio. Więc tak, mamy tą trójkę mieczy, tak? Może tutaj ten trójka mieczy nie wygląda ładnie, ale, ale cóż, to jest najczarniejsza godzina, która nadchodzi tuż przed świtem. Czyli jeżeli pojawia się ta energia, to owszem, jest to problem, owszem, jest to nieprzyjemne, owszem, może to być jakiś konflikt czy zranienie, coś takiego, ale świt powinien wkrótce nastąpić, bo to, to jest wydarzenie, które już po prostu będziecie tu zamykać. Po prostu chodzi o to, żebyście się rozprawili z tym konfliktem, żebyście stawili mu czoło, ale też rozprawili się z nim raz na zawsze, bo to ukaże nowe perspektywy i nowe możliwości. Te nowe perspektywy to, to, to nawet tu już od razu widać, bo tu są jakieś nowe możliwości działania, takiego właśnie z optymizmem, z, z, no, z podwyższonymi wibracjami wręcz, czyli z entuzjazmem nawet może być to, z radością nawet może być, tak? Czyli bardzo szybko tu z tego wychodzicie. Więc to nie jest tak, że, że jak się pokaże trójka mieczy, to już, to już koniec, że to już nie idzie z tego wyjść. Idzie wyjść i to od razu, natychmiast. No oczywiście to może być w innym dniu, tak? Ja nie mówię, że w tym samym, ale w tym samym tygodniu w każdym razie. Więc tutaj macie możliwość nowego działania. To może być, wiązać się z podróżą, z poznawaniem nowych osób. Więc gdyby tu na przykład to zranienie pochodziło z jakiejś bliskiej osoby, osoby bliskiej sercu, to tu macie możliwość poznawania nowych osób, może właśnie tej nowej. Patrzę, czy tu jeszcze coś tu było dalej na ten temat. No tam macie poczucie dużej atrakcyjności też, to w drugim tygodniu. No ale tu po drodze jest siódemka buław, czyli jakiś konflikt, być może z tą samą osobą, tak? Być może. Czyli tu następuje świt, a tu jakiś powrót sytuacji konfliktowej. Może to być też sytuacja związana z obroną, z obroną czy to swojego zdania, czy swojego terytorium, czy swojego pomysłu, czy swojej wolności.
Tutaj może być lekcja asertywności. To, to, to jest bardzo ważne, dlatego o tym mówię. No ale z tej energii też tu na szczęście wychodzicie. Macie tutaj, może ja pokażę w całej okazałości, bo to jest bardzo fajna rzecz. Bardzo fajna energia, dziewiątka denarów, czyli harmonia z naturą, harmonia z otoczeniem, harmonia w ogóle wewnątrz siebie. To wszystko wpływa na to, że świetnie tu prosperujecie, że macie zaspokojone tutaj swoje potrzeby, przede wszystkim te materialne, ale nie tylko. Tu jest w ogóle zadowolenie, także to nie jest tylko kwestia spraw materialnych, chociaż jest to karta denarów, ale oprócz zaspokojenia takiego typowo materialnego, tu macie po prostu poczucie zadowolenia, spełnienia. Przyjemnie jest, jest przyjemnie. W ogóle cały ten drugi tydzień wygląda bardzo przyjemnie. Macie tutaj królową buław, czyli w energiach sukcesu nadal jesteście. Obydwie te karty mówią o sukcesie jakimś, o możliwości sukcesu, o poczuciu zadowolenia, pewności siebie także. Duży wzrost pewności siebie, poczucie atrakcyjności. Także będziecie mogli przyciągać wzrok płci przeciwnej albo klientów. Będziecie tutaj zadowoleni, no będziecie też mieli tu możliwość czucia się atrakcyjnym. No z czego to może wynikać? Czasami to jest zwykłe pójście do fryzjera, tak? Taki najprostszy przykład, ale może też wynikać z czegoś zupełnie innego. Może wynikać właśnie z tego, że jesteście tacy bardziej pewni siebie. Może wynikać z tego, że jesteście zadowoleni, że ma, macie tutaj duże poczucie własnej wartości. Z tego też to może wynikać. Także przyczyn jest tutaj dużo tej sytuacji, ale jest to sytuacja bardzo dobra, tym bardziej, że jest gwiazda jeszcze, czyli jest to sprzyjanie. Wy sami sprzyjacie sobie, bo lubicie siebie, bo dobrze siebie traktujecie. No i dzięki temu też te okoliczności zewnętrzne też są bardziej sprzyjające. Tutaj jest prowadzenie ze strony duszy, także tutaj karty, no tak, tylko że nie widać, to może tu przystawię. Przestawię w takie miejsce, żeby lepiej było widać. Yy, tutaj dobrze by było słuchać podpowiedzi ze strony serca, ponieważ będą te podpowiedzi. To jest właśnie to, że tu będą te podpowiedzi, one będą ważne. Jak ich posłuchacie, to będzie jakieś tutaj kolejne możliwości fajne się pojawią. O, i tam widać świetne energię też na końcu, także naprawdę warto słuchać tych podpowiedzi wewnętrznych. Gwiazda też mówi o tym, że wasze marzenia mogą się spełnić, nie tylko te malutkie, także nieco większe. No i tu widać możliwości, bo jest as denarów, jest as kielichów, macie dwa asy w rękawie i tutaj jakaś bardzo możliwe, że miłość, chociaż dla niektórych to będzie porozumienie, No, może dotyczyć miejsca pracy na przykład, tak? Czy porozumienie między osobami w, w kontaktach międzyludzkich, tak w ogóle, nie tylko damsko-męskich, ale najczęściej jednak to mówi o rozkwicie miłości ta karta, więc, więc tu się bardzo dobrze wszystko przedstawia, tylko że zasłoniłam <laughs> tą najgorszą kartę. No to nie, najgorszą zasłoniłam, ale to nie znaczy, że my ją będziemy pomijać, po prostu wy tu macie poczucie jakiegoś ograniczenia, ale ono wynika z waszych myśli tylko i wyłącznie. Czyli tutaj jakieś szkodliwe schematy umysłu powodują blokady w waszym umyśle i wy myślicie, że nic nie można tutaj zrobić, nic nie można zmienić, nic nie można zdziałać, a to nieprawda, bo jest as denarów, czyli można coś zdziałać, ale wy macie takie tutaj przekonanie i tu chodzi o to, żeby to przekonanie zmienić, bo ono jest szkodliwe. Wy tu nie widzicie możliwości, no bo jak macie opaskę na oczach, no to nie widzicie. To jest opaska symboliczna oczywiście. Ta opaska symbolizuje właśnie tą blokadę umysłu, yy, którą można oczywiście zlikwidować. Można popracować właśnie nad myślami, nad swoimi programami umysłu i zamienić je na lepsze, na bardziej korzystne, bo tutaj potencjał jest bardzo ciekawy, jeśli chodzi o asa denarów, bo tu możecie no, coś zainwestować na przykład w coś takiego wartościowego, czy to w mieszkanie, czy w dom. Nie musi być to koniecznie kupno domu, ale może być to kupno wyposażenia mieszkania czy domu. Może to być remont, może to być samochód, może to być coś do pracy, na przykład komputer, czy jakieś inne urządzenie. Czyli kupno albo sprzedaż, albo cóż jeszcze, dodatkowe pieniądze, możliwość zarobienia dodatkowych pieniędzy, czyli może to być nowy kontrakt. Takie są tutaj możliwości, naprawdę są bardzo szerokie, jest duży wachlarz możliwości, jeśli chodzi o sprawy materialne, możliwości działania, bo to nie jest jeszcze karta ostatecznego sukcesu, ale to jest tutaj początek, tak? Początek tego, co może się zdarzyć na polu zawodowo-finansowym lub właśnie związane może być z, ze sprawami domu, mieszkania, czy jakichś innych wartościowych rzeczy, urządzeń. Dobrze, to to wystarczy. Tu mamy dobre możliwości. Teraz tutaj. Królowa mieczy to królowa rozstań lub załatwianie jakichś spraw, które powodują odcinanie się od czegoś, od czegoś lub od kogoś. Czyli jest to owszem karta rozwódki, ale to nie musi być koniecznie rozwód, to może być załatwianie jakiejś sprawy urzędowej, która po prostu na ten moment domaga się załatwienia. I jak się odetniemy od tej sprawy urzędowej, bo już ją załatwimy, no to zamkniemy jakiś etap tu za sobą. Także no to faktycznie pasuje do, do rozwodu. Owszem, dla niektórych to będzie rozwód, ale nie dla wszystkich. Czyli zamykanie starego etapu to nie tylko porzucenie starego małżeństwa, tak? To nie tylko o to tu chodzi, to chodzi o to, żeby rozliczyć przeszłość, żeby zakończyć to, co było i wyciągnąć z tego konstruktywne wnioski Także zbieranie owoców tu jest, czyli jeżeli no, nasze działania były dobre, to, to owoce naszych działań też będą dobre. To jest karta bramy, karta odrodzenia jednocześnie, czyli nie tylko sądu, ale także odrodzenia. Czyli tu nowy etap się jakiś zaczyna i faktycznie macie asa kielichów. Gdyby tu chodziło o rozwód, no to tu macie faktycznie nową miłość. Tak faktycznie by pasowało. Ale nie dla wszystkich to będzie rozwód, jeszcze raz powiem. Czyli co? Czyli czas podsumowania, czas wyciągnięcia wniosków, czas zapłaty lub konsekwencji za przeszłe uczynki. I karta mówi właśnie o tym, żeby zamknąć ten stary rozdział raz na zawsze, a tylko wyciągnąć te wnioski, te lekcje z tego starego rozdziału, czyli z przeszłości wyciągamy tylko lekcje, które nam się przydadzą, które przyczynią się do wzrostu naszej mądrości życiowej takiej. Yy, cóż jeszcze? No to może być też jakaś radość z osiągnięcia celu. Jeżeli komuś zależy na tym, żeby jakiś etap zamknąć, no może być to związane z małżeństwem, ale niekoniecznie, bo to może być związane z czymkolwiek. No to tutaj może nastąpić ta radość i takie właśnie odrodzenie do nowego życia, radość z osiągnięcia celu i wejście w nowy etap, takie jakby narodzenie się na nowo. Paź mieczy i as kielichów mówią o czymś nowym, z tym, że paź mieczy radzi, aby trzymać się swojej wewnętrznej prawdy. Czyli jeżeli już zaczynamy ten nowy etap, niech on będzie zbudowany na fundamencie prawdy. Tak to specjalnie podkreślam, bo to się opłaci. Budowanie na fundamencie prawdy się bardzo opłaci. A tutaj ma, mamy też asa kielichów, czyli asa radości. Czyli tu może być poznanie jakiejś nowej osoby. Nie wiem, czy ja tam wcześniej coś mówiłam. No tutaj też była możliwość poznawania nowych osób, owszem. Ale tu już jest takie bardziej uczuciowe to wszystko. Tu już możliwy jest nowy związek. Czyli dla tych, co się rozwiedli, no oni tutaj mogą, mogą sobie kogoś znaleźć, a jeżeli już sobie znaleźli wcześniej, no bo był ten pas buław pokazany, no i była ta atrakcyjność też pokazana wasza, to tutaj ten związek przechodzi taką fazę, fazę rozkwitu. On jest w rozkwicie, czyli no jest bardzo pięknie tu na koniec, dlatego ja już tu nie będę nic więcej dodawać. Natomiast dla tych, którzy no po prostu nie są singlami i nie są zainteresowani nowym związkiem, dla tych to będzie porozumienie w miejscu pracy, czyli taka harmonijna, owocna współpraca. Czy to w miejscu pracy, czy, czy no jeżeli ktoś na własny rachunek pracuje, no to też, też to może być coś harmonijnego, harmonijna współpraca, duża równowaga, ugoda, kompromis to może być. No, bardzo pozytywne energie, dużo harmonii tu jest i radości. Tej radości się tu trzymajmy, bo to są karty uczuć, także tu kładziemy akcent na radość i cieszmy się tym, że jest, jest tutaj tak fajnie, tak fajnie się tu układa.
Mm, no już nie będę tu na kwiecień dodawać w tej sytuacji, bo jeszcze się coś popsuje albo co. <laughs> Nie no, nie musi się nic popsuć, po prostu tak jak już się dobrze kończy, to ja nie dokładam. Taki mam zwyczaj. Bajka niech się dobrze kończy i, i dobra. Czyli tak reasumując, są możliwości na działanie w materii, na powodzenie w sprawach zawodowo-finansowych. Są te możliwości. To nie jest jeszcze tutaj sukces, ale rozpoczęcie czegoś, czy to nowego biznesu, czy finansowania jakiegoś projektu, czy kupna czegoś lub sprzedaży czegoś wartościowego, to tego się tu trzymajmy. Gwiazda niech nas prowadzi. Pewność siebie też się przyda. No tu macie spełnienie w materii, o już jedno pokazane. A tu jest możliwość kolejnego spełnienia, ale jako początek dopiero tutaj. Tu początek nowego związku lub rozkwit miłości, która już wcześniej się rozpoczęła. To tego się trzymajmy i zdrówka życzę. Do usłyszenia.